Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj rozmawiamy o oknie balkonowym Galeria. Powiedziałam we wstępie, że będziemy mówić o oknie balkonowym Galeria, a tak naprawdę tu są dwa okna.
Nawet nie dwa, a cztery.
Nawet cztery. A gdzie, gdzie są dwa pozostałe?
<laughs> Mamy tutaj jedną ościeżnicę i rzeczywiście dwa skrzydła. Jak widzisz, mamy górne, podnoszone do góry i dolne wypychane do przodu.
Znaczy wypychane, ale zamykamy je tutaj. Już się nauczyłam, chociaż to jest troszkę...
Tak, mechanizm jest, mechanizm jest bardzo prosty. Zwalniamy blokadę i później bardzo delikatnie, bez większego wysiłku wypychamy skrzydło do przodu.
I tu, rozumiem, mamy barierki, które nas zabezpieczają.
Dokładnie, mamy zabezpieczenie, tworzy się taka wnęka balkonowa, dzięki czemu możemy zaczerpnąć świeżego powietrza, możemy odpocząć, podziwiać widoki.
Mhm. I to jest dziewięćdziesiąt centymetrów nad podłogą, z tego co pamiętam, z waszych instrukcji dokładnie, barierki.
Tak, dokładnie.
I te barierki są fajne, ja już to wypatrzyłam, że tu jak to zamykamy, to one się chowają.
Mhm.
Znaczy ja tu pokażę może, że je troszeczkę widać, bo tak naprawdę troszkę widać, ale jak zamkniemy, to ich nie ma zupełnie.
Dokładnie. Barier... Tak, barierki się schowały, dzięki temu też nie zaburzają estetyki dachu, no i są chronione przed zabrudzeniami. W momencie, kiedy otwieramy dolne skrzydło, one są po prostu czyste.
Dokładnie. Zgadza się. Bardzo mi się to podoba. A co z, a propos czyste, co z myciem górnej szyby?
O, w zasadzie myje się sama. Ma specjalną powłokę, która powoduje, że nie trzeba wkładać większego wysiłku. Wystarczy przesunąć ten zielony przycisk ku górze.
Poczekaj, ja będę tu robić u siebie. Przesuwamy przycisk i zamykamy.
Mhm. Chwyć za klamkę, delikatnie pociąg w swoją stronę.
Mhm.
Świetnie.
I otwieramy. Samo mi się zaczęło otwierać.
Tak.
Otwieramy, wychodzimy.
Dociągamy do siebie.
Mhm. I teraz wołam męża, żeby trzymał okno, jak będę myła.
No, myślę, że to dobry trop. <laughs>
Nie, tu jest taka dziurka, ja już wiem, że to jest zasówka. To już nauczyłam się ostatnio, że jest taka zasówka i ją tutaj blokujemy. I proszę bardzo, okno gotowe do mycia.
Voila, gotowe.
Nawet mogę rąbkiem sukienki umyć. <laughs> Odblokowuję z powrotem. Prześledźmy to w dwie strony. I z powrotem przesuwam ten przycisk, tak?
Zgadza się.
Dobra.
Dociągamy skrzydło
I jest.
i ponownie cieszymy się pięknymi widokami.
Super. A te okna mogą być tylko takie w kolorze drewna?
Mogą być, tak jak widzisz, sosnowe, ale mogą być również białe.
Mhm. Czyli w akrylu i w poliuretanie, tak jak macie w ofercie.
Zgadza się, dokładnie tak jak mówisz.
A powiedz jeszcze, czy ja te okna mogę sobie zamontować w każdym dachu, w każdym domu?
No, niestety nie w każdym, są pewne ograniczenia, ale o tym powie już ekspert.
Czekamy.
Mamy eksperta, zatem ponawiam pytanie, czy okno galeria mogę zamontować w każdym dachu, czy trzyma mnie kąt nachylenia, rozstaw krokwi, co tu się dzieje?
Przy oknie galeria jest parę ograniczeń. <clears throat> Wynika to i z konstrukcji, i z gabarytów okna, bo okno możemy montować w dachach o nachyleniu trzydzieści pięć do pięćdziesięciu pięciu stopni, czyli takich najczęściej, <clears throat> ta, tak, ale najczęściej spotykanych w Polsce czy, czy w Europie, bo, bo naj, najpopularniejszy jest około czterdziestu pięciu stopni kąt nachylenia dachu.
Bardziej stromych, umówmy się. Mhm.
Drugim jakby wytyczną czy ograniczeniem jest, że jest, jest to dosyć długie okno, bo ma dwa pięćdziesiąt dwa i pół metra wysokości.
Znaczy długie, czyli tutaj o tym mówimy.
Długie tak, w ten sposób, dwa i pół metra wysokości, więc musi być na tyle połaci, na tyle wysokie pomieszczenie, czy dopasowane do tego pomieszczenia, żeby dało się to zamontować, potem zrobić szpaletę.
Mhm.
<clears throat>
A co ze ścianką kolankową? Bo tutaj mamy jakieś podwyższenie, a no, w sumie w mało którym domu sięga krokiew od razu podłogi, prawda?
Tak.
Tam zazwyczaj mamy jakąś chociaż minimalną ściankę, to nie przeszkadza?
Tak, ścianka kolankowa nie przeszkadza, to jak widać na, widać na, na tym przykładzie.
No tu nie przeszkadza, jak widać, <laughs> więc...
Jeżeli byłaby za wysoko, to do samego montażu czy doświetlenia przez to okno nie ma, nie ma to znaczenia, ale w związku z tym, że okno tworzy taki, <clears throat> tak, okno tra, traci, ba, traci balkon.
Rozumiem, że trochę tracimy funkcjonalność, no bo zaczniemy tak stać przy nim, ale widziałam takie rozwiązanie, że był stopień jeden zrobiony jeszcze przed oknem dachowym, że można było wejść na stopień i wtedy taki ala mini balkon w środku, jakby mini, mini podest.
Tak, zdarzały się takie rozwiązania, nawet więcej niż jeden stopień. Jeżeli ktoś chciał mieć tego typu okno, a miał wyższą ściankę kolankową, żeby osiągnąć tą funkcjonalność, którą, <clears throat> którą przy tej wysokości ścianki kolankowej się uzyskuje, zrobił sobie stopnie do, tak żeby podejść tutaj bliżej, <clears throat> tak, bliżej okna.
To można tak wybrnąć z tego konstrukcji. Mhm. Żeby wygodnie podejść, jasne, i się oprzeć.
Tutaj zalecamy taką wysokość w granicach do, powiedzmy, do pół metra, około te, te, te trzydzieści do pięćdziesięciu centymetrów, a wtedy okno po otwarciu ten, ten balkon, dolne skrzydło jest na tej wysokości, czyli dlatego powiedzmy w miarę <clears throat> można i oglądać, i oprzeć się, i zapalić, tak, zapalić rano, czy wypić, <clears throat> wypić kawę przy, przy wyjściu.
No jest na takim wygodnym poziomie, tak, bardzo jest wygodny. I się oprzeć, i kawkę wypić, papierosa zapalić, tak jest.
Z boku są poręcze, one są uniwersalne i, a, i są chowane.
To już pokazywałyśmy, że są chowane, to już tutaj naszym kobiecym okiem od razu wypatrzyłyśmy takie rzeczy.
Dla... Tak, tak, mniej się brudzą. <laughs>
A ja, mniej się brudzą. A ja jeszcze chciałam zapytać w ogóle o rozmiary tych okien. Czy jakie mamy minimalne, maksymalne?
Znaczy, tutaj mamy jedną wysokość, czyli ta dwieście pięćdziesiąt pięć centymetrów to jest wysokość całkowita <clears throat> tego, tak, jedna, jedna wysokość jest okna i mamy trzy szerokości.
Czyli jest jeden, jeden ten wymiar na długość. Mhm.
Standardowo jest tak jak tutaj, to jest najpopularniejszy rozmiar, czyli dziewięćdziesiąt cztery centymetry szerokość okna.
I, czyli rozstaw krokwi rzędu, rzędu stu centymetrów, <clears throat> albo trzeba będzie, jeżeli byłoby węższe, no to może być okno siedemdziesiąt osiem, które by zmieściłoby się między krokwiami osiemdziesiąt centymetrów, o rozstawie, albo wymian i wtedy, wtedy, do, wtedy nawet sto czternaście rozmiar takiego okna, czyli szerokość sto czternaście.
Czyli taki musimy mieć rozstaw krokwi też, żeby tu się zmieścić. Mhm. Mhm. Albo możemy robić wymiany jakieś już konstrukcyjnie, ingerować w więźbę, jasne. No to już szerszy niż balkony w dawnych domach z płyty, to już tam miały dziewięćdziesiąt centymetrów, więc <laughs> sto czternaście to więcej.
Tak, tak. <clears throat> Tak, bo to jest taki, to jest taki powiedzmy, taka szerokość, jak mają standardowe okna balkonowe w, w domach, czyli rzędu dziewięćdziesiąt sto centymetrów, to, to, ma, to ta wersja jest dziewięćdziesiąt cztery. Na, na...
Jasne. A jeszcze chciałam zapytać o jedną rzecz, bo to tak w miarę delikatnie chodzi. No troszkę tu trzeba się nauczyć, ale, ale siły do tego nie potrzebuję. To są jakieś specjalne siłowniki podobno.
Tak, <clears throat> jest tutaj taka sprężyna gazowa, która ma dwie funkcje, zależnie w którą stronę.
Sprężyna gazowa.
<clears throat> To ten siłowniczek taki <clears throat> czarny, nieduży i on, ona nam pomaga otworzyć okno, to dolne skrzydło, czyli podniesiona nam wspomaga to otwieranie, nie, bo okno jest, czy to skrzydło jest dosyć ciężkie ze względu na zastosowaną potrójną szybę z laminatem, więc to jest około trzydzieści.
Mhm. No to jest szyba bezpieczna, rozumiem.
<clears throat> Tak, tak, wewnętrzna jest klejona, zewnętrzna jest hartowana i pakiet jest potrójny.
Mhm.
Stąd też masa tego rozwiązania. I tutaj nam ta sprężynka pomaga, pomaga nam otworzyć. Drugą stronę jak zamykamy, to nam zapobiega też, że okno nam nie spadnie, nie spadnie.
Nie spadnie. Mhm.
Tutaj ono blokuje, czy blokuje w pewnej pozycji. To zależy.
Bardzo dziękuję za te szczegółowe informacje.
Dziękuję.
Nie ma co przedłużać, o tym oknie można wszystko przeczytać na fakro kropka p l, a ja grzecznie się zamknę. Dziękuję za uwagę. Asiu, musisz mówić coś, co robimy?
Aha, okej, myślałam, że tylko nagrywamy ten.
<laughs> Zrób tak, nie, zrób tak jak było, czyli było w dole.
Okej, dobra, dobra.
Więc robimy za sekundkę.
Mhm.